Dzisiaj chcemy wręczyć najwyższe wyróżnienie i podziękowanie, jakie Związek Zawodowy Solidarność może dać osobom, które tak wiele zrobiły dla Związku Zawodowego Solidarność. Dzisiaj chcemy wyróżnić świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, a także księdza arcybiskupa Leszka Sławoja Głódzia.
Krajowy Zjazd Delegatów Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność, działając na podstawie regulaminu przyjętego uchwałą nr 7 16 KZD, postanawia pośmiertnie nadać tytuł Zasłużony dla NSZZ Solidarność Lechowi Kaczyńskiemu. Kielce, 22 listopada 2012 rok. Przewodniczący Prezydium Zjazdu Stanisław Szwed.
Nikt wzruszenia dzisiaj tutaj w tej sali, w której mój ojciec wielokrotnie miał okazję być i działać dla Solidarności. Muszę przyznać, że przyznanie pośmiertne mojemu ojcu, prezydentowi Rzeczpospolitej Polskiej Lechowi Kaczyńskiemu tytułu Człowieka Zasłużonego dla Solidarności jest pięknym podsumowaniem jego drogi życiowej, która przez wiele lat wiązała się z działalnością dla Związku Zawodowego Solidarność. Tytuł Człowieka Zasłużonego dla Solidarności jest świadectwem prawdy o tym, kim był rzeczywiście Lech Kaczyński. Bardzo serdecznie dziękuję. Naprawdę.
Uchwała nr 3 26. Krajowego Zjazdu Delegatów w sprawie nadania tytułu Zasłużony dla NSZZ Solidarność. Krajowy Zjazd Delegatów Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność, działając na podstawie regulaminu przyjętego uchwałą nr 7 16 KZD, postanawia nadać tytuł Zasłużony dla NSZZ Solidarność arcybiskupowi Sławojowi Leszkowi Głódziowi.
Padło tu słowo, że marzeniem świętej pamięci i programem pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego była Polska Solidarna. I dzisiaj pragnąłbym życzyć, i niech to będą życzenia świąteczne i noworoczne, żeby to zadanie z powodzeniem Polska Solidarna podjęła Solidarność pod przywództwem przewodniczącego Piotra Dudy i żeby się to panu udało. Bo urodzony jestem w 1945, to nie możemy od 1945 roku ciągle przegrywać. Trzeba zwyciężać i tego życzę. I sztandar do góry, i nie zwijać. I z Nowym Rokiem, dziarskim krokiem, panie przewodniczący.
To jest nasza bohaterka, to jest ta pani, która przegoniła tych, którzy chcieli z powrotem wieszać Lenina. Podziękujmy jej. Miotłą, miotłą przegoniła, miotłą. Nie bała się prezydenta Adamowicza i przegoniła. Tym bardzo cieszymy się i dziękujemy bardzo.